O nie! O ja pierdykam! Sorry, zapisałem się trochę w podróży. Postój mamy!
No to zatrzymuj dupę, ręczny, kurwa!
Auto! Auto! Patrz jakie okno!
Czekaj!
O, czekaj, kurwa, masz światło?
Patrz jakie okno!
Bo nie widzę. Ja nie widzę, kurwa.
Jakie okna!
Ej, poczekaj!
Kurwa. O kurwa. I co jest, bo ty zasą, ja pierdolę.
Kurna.
Ja pierdziel!
Cześć!
Ej, Karol, co ty zrobiłeś z tamtym autem? Ale
Ja pierdolę, nie, kurwa, nie piszę się za to, pierdolę.
Czekaj, muszę wczytać save'a.
Jest, mam chyba. Tak jest, 1,4 litra.
To w lewo.
Ja pierdolę.
Mamy silnik.
Nie zatrzyj tylko silnika.
O ja
O kurwa!
<laughs> No bo ten biega nam ciągle po aucie, debil. Karol, włóż sobie silnik do auta.
O!
<laughs> Włóż sobie. <laughs> Co?
Karol...
<laughs>
Włożyłem.
Ej! Sówka!
Zamoczyłeś.
Sówka!
Co jest? O kurwa, co jest, kurwa?
Patrz do! Ja Aaaa!
Ja pierdolę, jak zajebiście już, kurwa, ci otwieram.
Otwieraj!
Misiu, pysiu, czekaj, kurwa, bo to pijesz, jebany debilu.
Już możemy, już.
<laughs>
Ja, wlane, wlane, wlane.
Kurna mać.
Ty, co to jest?
Zamykamy, jedziemy.
Nie jedzie ani w te, ani we w te.
O, kurwa, wiłeta jebany. Pusty.
<laughs>
Co tam się odpierdala, ty?
Chyba wyjebało mi gra.
Tak. Zdecydowanie tak.
Co?
Chociaż nie, czekaj, ja mam 1 FPS. <clears throat>
Wiesz co, nie, wyjebało cię w ogóle z serwera, więc tak, wyjebało ci grę.
O. Cześć.
Ała, kurwa!
O ja Ty żyję.
<laughs> Ja też żyję, czemu to jest ciało?
Ja nie żyję.
<laughs> Co się stało?
<laughs> Wchodzimy.
Moment. Czemu to jest nyga ciało?
Tak, próbuję wszedł, skurwiel.
O kurna mać!
Kurde, wszedł, ja pierdykam. I dobra, jedymy.
O. No jedź.
Kurwa, jak...
To nie jest dobre O, ja pierdykam.
O!
Ale to był...
Front flip.
<laughs> Ja pierdzielę. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś ty nie siedział, Karol. Ej, mam pomysł.
Ała, kurna.
Ała, ja pierdykam.
O kurwa.
Aha. Umarłem!
Tata daleko jeszcze?
Umarłem!
Co ci? Aha, aha! Ja pierdolę! Co jest, kurwa? <laughs> Czemu ty umarłeś, kurwa? Co jest?
Zatrzymaj to auto!
Przejmę stery, przejmę stery!
Jest ręczny! Co jest?
Wydupiaj to ciało.
Czemu ty umarłeś? What the fuck?
Nie mam zielonego pojęcia.
Nie wydupisz tego ciała, debilu.
Wydupię!
Nie wydupisz!
Autobus!
O kurwa!
O! Czemu się zatrzymaliśmy? Autobus z Ukrainy!
Co?
Ebo, aha. Ebo, Okej.
A nie da się wsiąść.
Da się, da się, tylko moment.
Da się.
O!
To było płot, no.
Da się.
G.
O!
To silnika nie ma. Zobacz fuel tanka.
Co? Ja
<laughs>
<laughs> Pijemy!
Pijemy.
<laughs>
Ty, ale to silnik w ogóle ma? No nie ma silnika, nic nie ma, to tym nawet nie pojedziemy.
No.
To jedziemy dalej.
Chyba jaki cichy ten silnik.
Ale krzywa ta ulica. Ej, bo my jedziemy więcej niż 200!
<laughs> Ja pierdolę, co?
Co? Ile jedziemy?
200!
O kurwa!
200.
Ty, bo my jedzie. Ja pierdolę, ty!
Ty, zobacz na wskazówkę.
Chłopie, zobacz z tyłu!
Suba dostałem, OBS mi przysłał!
O kurwa!
Suba dostałem!
Pokrzam, dzięki za subika!
Ja pierdykam. Jaka prędkość! Nie zauważyłem w ogóle, że my tak szybko jedziemy.
Bez kitu, bo z górki jedziemy.
Ty! Zatrzymamy się!
Nie zatrzymamy się!
Ja!
O kurwa.
O O! Zatrzymaliśmy się.
O ja pierdzielę.
Kurna mać.
Ja pierdolę. O!
Co ty odkurwiasz?
Ja nic, zamknij łeb.
Gdzie te drzwi?
Wszystko jest git. <laughs> Kurwa drzwi. Zapal przednie światła, ja pierdolę, człowieku.
No są zapalone.
O!
Nie wyjebało mnie.
A widzę, widzę. Po lewej stronie od budynku, po lewej stronie od budynku.
Tu?
No.
O kurwa, fakty. Nice.
Ty, sonar, sprawdź, czy coś jest wokół.
Co? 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 Sonar się za...
Kurwa, co jest?
Wychodzę. No, odpalany.
<laughs>
Jest coś na drodze, to jest jakiś budynek, wygląda jak kościół niczym z Far Cry'a 5 do zniszczenia na obszarze
O kurde, to musimy zniszczyć.
Kurwa, rampa!
Zatrzymujemy się!
Ale rampa! No i chuj.
Rampa! Jo! Ej, zombiak!
O!
O, pokonałem! I dwa auta!
O ja pierdolę. Wszyscy kurwa pod auto, ale już, raz, raz, raz.
Co?
Kurwa.
Dobra, gdzie ty ten?
O!
Czekaj.
Koko, kurwa. Kamień, no!
O ja!
Kurwa!
O,
Ała, ała, kurwa.
o, o, o.
Ała, kurwa, jebany chuju, kurwa.
Co żeś się...
Co?
Jo!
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 O. Dobra, jedziemy dalej. <laughs> Ja to widzę w lusterku. Kurde, świeci słońce!
No cóż. Ej.
No.
Co mamy z nim zrobić?
Ty go chciałeś wziąć.
Nie wiem, kurwa, no. Płakał mi, no.
Mam pomysł. Bo jak się otworzy to da radę bezproblemowo wyjąć tą kanapę.
No nie, bo będzie za ciężka, kurwa, nie ruszysz jej.
No ale tutaj przynajmniej nic ci nie blokuje.
No ale, no to chuj, możemy spróbować w takim razie. Ja pierdolę. I chuj, i chuj, i chuj.
<laughs> Kurwa. Dobra. Za ciężka.
Hej.
No i co jest?
To jest kurwa. Yes.
Czy tu się...
Ja pierdolę.
A, bo to jedzie do tyłu.
Ej, nagle nas zatrzymało. Ty, wkładaj rzeczy z powrotem.
To kurwa, jesteś zablokowany w animacji siedzenia.
No zobacz na Discorda.
<laughs> Zrób mi zdjęcie.
Ja pierdolę.
Zobacz na Discorda.
Dobra, dupaj!
Nie!
Aha, to u mnie nic nie było.
O, ciało.
No i chuj.
Ciało!
Ty, bo u mnie to nie dupło.
Ciało, o. Dupa. O, mamy szczotkę.
Rozwaliłeś światło.
No.
Kurka!
No to spierdalaj ode mnie.
Ups.
GHexu mnie przekonał.